O, okej, okay, okej. Okay. Jak już mówiłam, jestem księżniczką. Aha. I wcześniej gonił mnie straszliwy smok. Widziałyśmy. Czekałam, aż mój przystojny książę mnie uratuje. Jasne? A gdy to zrobi, dopiero zacznę żyć. Że co? Zaczęłaś żyć, kiedy się urodziłaś. Nic nie rozumiecie, bo uratowałyście mnie, zanim książę to zrobił. A teraz wybaczcie, ale muszę zbawić bohatera. Jak się bawi, bohatera? To powinno być na tyle niebezpieczne, żeby go zbawić. Uratuj mnie, mój rycerzu! Mój książę, nareszcie! Nie powtarzajmy tego znowu! Tu robicie? Bluebello, nie chciałabyś wpaść do tego wulkanu? W takim razie jak mój książę mnie uratuje? Nikt nie musicie ratować. Możesz robić, co tylko chcesz ze swoim życiem. Właśnie, możesz założyć własną firmę. Albo być w słoczyńców. Wszystko jest lepsze niż płaszczenie się przed księciem, który nigdy się nie pojawi. Może macie rację. Może nie powinnam czekać na księcia. Może tak naprawdę on nie istnieje. A może Wyjaśnimy Ci to w jakiś inny sposób. O! O, okay! Właśnie. Sama widzisz bluebellowca, ale nie musisz. Paweł, pomocy! Książek! Ratuj! Wojejejeje! Zatrute jabłka babci wiedźmy. A, nie. A? Nie. Z tym razem. A. Okej, okay. to musi się udać. Pomocy! Och, ratuj! Jestem księżniczką w opresji. Ratuj! Słyszy mnie ktoś, a najlepiej ktoś wysoki i przystojny. Ach, tutaj jest. Pomocy! Dziewczyno, co ci odbiło? Jesteś panną w potrzebie czy zdesperowaną wariatką. Ach. Słuchajcie, myślałam, że zrozumiałyście. Nie chcę, żeby ratowały mnie trzy karzełki. I sama siebie też nie chcę ratować. Chcę zostać uratowana przez księcia. O, doskonale. Chodź, złap mnie, smoku! Tak, panna ma problem. A? Tego się kompletnie nie spodziewałam.